Co się wydarzy w 343 odcinku tureckiego serialu Miłość i nadzieja? Okazuje się, że to nie Bahar, a Cavidan jest w ciąży. Kuzey po raz kolejny proponuje dziewczynie rozwód, Naciaj zaś próbuje nakłonić Silę, by odeszła. Emisja 343 odcinka Miłości i Nadziei w poniedziałek, 1 grudnia. Podziel się wrażeniami w komentarzu. Streszczenie 343 odcinka Miłość i nadzieja. Co się wydarzy? Okazuje się, że Bahar wcale nie jest w ciąży. To jej matka, Cavidan, spodziewa się dziecka. Mają plan. Po porodzie Cavidan przekaże noworodka Bahar, która będzie udawać, że to jej potomek. To oszustwo ma zapewnić Bahar utrzymanie małżeństwa z Kuzeyem, skłaniając go do porzucenia zamiaru rozwodu. Przez nadchodzące miesiące Bahar będzie symulować swój stan. Jednocześnie Naciaj usilnie próbuje skłonić Silę do odejścia od Kuzeya. Choć ceni Silę i darzy niechęcią Bahar i Cavidan za ich przeszłe zachowania wymierzone w Hulię, wieść o rzekomej ciąży synowej zmusza ją do działania. Stawia sprawę jasno. Siła musi zniknąć z życia jej syna. Czy Naciaj zdoła przekonać rywalkę do rezygnacji z miłości? Kuzey, niezrażony, raz jeszcze proponuje Bahar podpisanie dokumentów rozwodowych. Bahar, udając szlachetność, po raz kolejny odmawia, twierdząc, że niczego od niego nie chce. Kuzey demaskuje jej grę, co prowadzi do gwałtownej kłótni, która przyciąga wszystkich do gabinetu. Kuzey wprost oskarża żonę o udawanie ofiary. Z powodu zamieszania, Bahar po raz kolejny unika złożenia podpisu, co jest kluczowe dla jej planu utrzymania ważności małżeństwa. Po tym dramacie Kuzey informuje Silę o pilnym zagranicznym wyjeździe służbowym. Dla Sili to krytyczny moment. Ma czas, aby zniknąć i w ten sposób umożliwić Kuzeyowi pozostanie przy siostrze w celu wspólnego wychowania dziecka. Czy Siła zdecyduje się na potajemną ucieczkę podczas nieobecności ukochanego? Emisja 343 odcinka serialu Miłość i nadzieja w poniedziałek, 1 grudnia 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.